Ten pomysł powstał, tego koncertu powstał tutaj właśnie w Otwocku na jesieni. Wtedy to umówiliśmy się z Marią Pomianowską na przygotowanie takiego specjalnego programu i właśnie na kolejne spotkanie ósmego marca. Było nam wówczas bardzo sympatycznie tu na koncercie, przyszło bardzo dużo publiczności. Czuliśmy się no, wspaniale i dlatego chcieliśmy powtórzyć to wrażenie i zdecydowaliśmy, że inauguracja tego cyklu, który organizuje Mazowieckie Centrum Kultury Sztuki od dwa tysiące pierwszego roku, że ta inauguracja odbędzie się właśnie w tym roku w Otwocku.
Myśmy grali koncert Chopin na pięciu kontynentach w zeszłym roku i rzeczywiście odbiór był niezwykły. Przyszła publiczność po prostu, która widać, że ma już doświadczenie, jest to wyrobiona publiczność, która potrafi docenić sztukę i to taką, wydaje mi się, bardziej, można powiedzieć, niszową, czy też wymagającą, nie, nie tylko pop, ale też taką klasyczną, czy muzykę, która sięga do naszych korzeni artystycznych. No i bardzo nam się to podobało i kiedy przedstawiłam tutaj zarządzającym właśnie tą sprawą koncertową w Otwocku swój projekt na temat kobiet, bo to już był projekt, na którym się zastanawiałam długi czas, od razu został podchwycony i od razu dostałam zaproszenie, żeby zaprezentować twórczość zapomnianych kompozytorów, kompozytorek i tych, które przetrwały i o których wiemy. Ale wśród przedstawionych była między innymi Tekla Bądarzewska czy Helena Krzyżanowska, dwie kobiety, które no właściwie są całkowicie zapomniane i mało kto w dzisiejszych czasach gra ich muzykę, a jest bardzo piękna.
To wyjątkowy koncert. A traktuje on o wspaniałych kobietach, prezentuje je. Tych kobietach, które w czasach, w których przyszło im żyć i tworzyć, niestety były niedoceniane, niezauważane i nie mogły w pełni rozbłysnąć swoim talentem.